No chodź.
Teraz dam Jasieńku, hej, gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej. Cóż ci teraz dam, Jasieńku, hej, gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej.
Cześć.
Muszę zrobić koleżance, bo mi dała ten.
Głównego bohatera dzisiejszej uroczystości. Do zarzucanych im aktem oskarżenia czynów przyznaje
Twą pamięć po latach. To ty dla swojej ojczyzny, stracony w łódzkich kazamatach. Nie obcy cię zdradził, lecz swój. Miał czelność cię wydać jak Judasz sowieckim pachołkom na śmierć. To podłość, nikczemność, obłuda, ofiarą cześci, ofiarą cześci. I choć do dzisiaj twa mogiła jest tajemnicą otoczona, lecz my mamy w świadomości twoja osoba wybielona.
Nie, o jedenastej, a Sybiraty.
Zdradzili nas w Jałcie, Lublinie, Gdańsku, Radomiu, Nałojku.
Lecz życie zdrajców przeminie. Nie ściągnie nas żaden już wróg, będzie wróg. Jędrusiowa dola, partyzancka wola, wszędzie tylko ciesz się. Noc podaj mi ręka. Długo nie zabawią, pójdą i zostawią, z Jędrusiami już tak jest. Jędrusiowa dola, partyzancka dola, z Jędrusiami już tak jest. Jędrusiowa dola, partyzancka dola, z Jędrusiami już tak jest.
Szczęść Boże! Nasze słowa powitania kierujemy do patronów tego dzieła. Najdostojniejszego metropolitę częstochowskiego księdza Wacława Depo. Witam ojca z Jasnej Góry, ojca Dariusza Cichora, dziś reprezentującego przykrewnego ojca generała Izydora Matuszewskiego. Witam dyrektora I P N w Katowicach, doktora Andrzeja Drogonia wraz z przedstawicielami w Łodzi, Opolu, Opolach i Częstochowie. Witam posłów PiS Ziemi Częstochowskiej, Jadwigę Wiśniewską i Szymona Giżyńskiego. Bóg zapłać, serdecznie dziękujemy. Z radością witam duchowieństwo częstochowskie, a w szczególny sposób gospodarza księdza Andrzeja Sobotę wraz z proboszczami z okolicznych parafii. Witam księży z miejsc pamięci generała Warszyca. Również do władz samorządowych kieruję słowa pozdrowienia. Witam panią Annę Milczanowską, prezydenta Radomska wraz z mieszkańcami. Witam radnych Częstochowa, Miasta Częstochowa, które podjęli uchwałę wyrażającą zgodę na wzniesienie i lokalizację pomnika. W szczególny sposób z głębi, z głębi serca witam syn, synów i córkę Stanisława Warszyca, Stanisława Zbigniewa, córkę Jadwigę oraz bliskich i dalszą, bliską i dalszą rodzinę generała Warszyca. Serdecznie witam żołnierzy konspiracyjnego Pol- Wojska Polskiego, panie prezesie Ryszardzie Zielonka, panie prezesie Wacławie Lamecki. Kłaniam się ze słowami szczególnego szacunku do was, żołnierze niezłomni. Bóg zapłać, że jesteście i dajecie świadectwo. Witam wszystkie formacje kombatanckie na czele z prezesem Antykomunistycznego Związku Więźniów Politycznych panem Ryszardem Baldowskim. Szczególnym pozdrowieniem witam rycerzy Kolumba. Serdecznie dziękuję za ich zaangażowanie. Witam wszystkie przybyłe stowarzyszenia, organizacje patriotyczne z Częstochowy, Sieradza, Wielunia, Radomska. Dziękuję bardzo Towarzystwu Patriotycznemu z Radomska, które w rocznicę śmierci generała złożyło w kaplicy Pamięci Narodu Jasnej Górze urnę z ziemią katowni w Radomsku. Witam z olbrzymią radością młodzież, a w szczególności zrzeszoną, e, zrzeszoną w stowarzyszeniach Reduta, Strzelec dwudziestego siódmego Pułku w imieniu generała Warszyca, Koło Młodzieżowe Narodowych Sił Zbrojnych, a w szczególności w szczególny sposób Związek Strzelecki z Bełchatowa i z Częstochowy. Witam związki zawodowe Solidarność z Radomska i z Częstochowy, Solidarność Rolników Indywidualnych, Radę Krajową Ziemi Sieradzkiej.
Bardzo proszę zrobić przejście po środku, bo procesja do ołtarza już się...
Szczególnie witam, dziękuję pani Dorocie Kaczmarek za zorganizowanie konkursu. Kłaniam się pięknie, witam Pocztę Sztandarową, dziękuję za obecność. Pozdrawiam i witam wszystkich dziennikarzy mediów lokalnych, krajowych. Witam panią patronów medialnych Radio Jasna Góra, Tygodnik Niedziela, Radio Fita, Fia. Witam wszystkich, dziękuję. Dzięki życzliwości, ofiarności powstał ten pomnik obelisk. Witam wszystkich tych, których nie wymieniłem. Jan Paweł drugi mówił do nas: trzeba wspominać wszystkich zamordowanych rękami także polskich instytucji i służb bezpieczeństwa pozostałych na usługach systemu przeniesionego ze wschodu. Trzeba ich przypominać przed Bogiem, historią, aby nie zamazać prawdy naszej przeszłości w tym decydującym momencie dziejów. W imieniu Społecznego Komitetu Obelisk serdecznie prosimy o sprawowanie mszy świętej w intencji ojczyzny i za pamięć generała Stanisława Sojczyńskiego i jego żołnierzy. Proszę bardzo.
Dawna Polski tyś królową.
Gdyś pod krzyżem Syna stała.